Już po raz piąty ulicami Szczecinka przeszedł Orszak Niedzieli Palmowej. Orszak poprzedzony był mszą w Kościele Ducha Świętego. Z kościoła ulicami Piłsudskiego, Mickiewicza, trzeciego Maja i Ordona dotarł do muszli w Parku Miejskim.
Na trasie odegrano kilka mocno rozbudowanych scenek opartych na wydarzeniach Niedzieli Palmowej. Poprzez te scenki przybliżano nauczanie Jezusa. Scenki zastąpiły odgrywaną corocznie inscenizację Ostatniej Wieczerzy. Odtwórcy ról apostołów i kapłanów Sanhedrynu byli na tyle sugestywni, że trafili z przekazem do uczestników. Mimo przejmującego zimna i padającego co chwilę deszczu, w orszaku uczestniczyło kilkaset osób. W muszli po scence finałowej z koncertem wystąpiły zespoły ludowe.
Proszę księdza, w tym roku Orszak Niedzieli Palmowej zmienił troszeczkę koncepcję. Jak ksiądz ocenia to, to nowum?
Może koncepcje no, troszeczkę były bardziej rozbudowane te ewangeliczne sceny. Z tej racji, że w tym roku nie, nie prezentujemy inscenizacji Ostatniej Wieczerzy. Ale to tylko dlatego po prostu, że no, w tym roku jest bardzo szybko Wielkanoc i praktycznie nie mieliśmy czasu przygotować. Za, za rok myślę, że już będzie przygotowana i troszeczkę w innym wydaniu, ale myślę, że, że będzie. To już się wpisało i tak po prostu. I są chętni panowie, którzy sobie nie wyobrażają Niedzieli Palmowej bez inscenizacji.
Czyli za rok troszeczkę znowu inaczej.
Zobaczymy. Myśl, myślę, jak, jak Pan Bóg pozwoli, zdrowie dopisze, to zrobimy coś innego.
Dzisiaj no, pogoda trochę nie dopisała, ale jak ocenia ksiądz frekwencję?
Dobry pasterz zostawia dziewięćdziesiąt dziewięć owiec, a i, idzie i szuka tej, tej jednej. Chociaż ci, którzy przyszli, myślę, że skorzystali, dlatego nie, nie robimy dla, dla frekwencji, ale przede wszystkim, żeby pokazać, że chrześcijaństwo też jest tą religią radości, religią właśnie, że Niedziela Palmowa to jest dzień ra- wielkiej radości. Król wjeżdża do Jerozolimy i, i tym trzeba się cieszyć.
No i ważne jest to, że Orszak Niedzieli Palmowej to już taka tradycja szczecinecka, prawda?
Tak, no już cztery, nie tylko Orszak Trzech Króli, ale można powiedzieć, bo jeszcze dzisiaj tak sprawdzałem w internecie, owszem, w Polsce są robione procesje z palmami wokół kościoła, od kościoła do kościoła, powiedzmy od krzyża do, do, na początku miejscowości do, do świątyni, ale w, w takim wydaniu Orszaku Niedzieli Palmowej nie ma w Polsce i Szczecinek można powiedzieć, że jest jedynym w naszym kraju.
W trakcie koncertu w Muszli rozstrzygnięto konkurs na najdłuższą palmę wielkanocną. W tym roku zwyciężyła palma wykonana w świetlicy wiejskiej w Jeleninie. Mierzyła ponad dziesięć metrów. Natomiast za najpiękniejszą palmę komisja uznała niewielkie dzieło kilkuletniej dziewczynki.
No zdecydowanie najwyższa palma to ta, przy której stoimy. Wygraliście konkurs. Skąd pochodzi ta palma? Kto ją robił? Ile osób było zatrudnionych przy robocie?
Palma pochodzi z Jelenina.
Zrobiona jest, była na świetli- dokładnie w świetlicy w Jeleninie. Pracowaliśmy nad tą palmą cały tydzień. Pracowało przy niej sześć osób.
Z czego jest wykonana? Głównie widzę tu chyba, nie wiem, trzcina, jeżeli dobrze patrzę.
Trzcina jest tylko na wierzchu, palma jest wykonana, połowa jest palmy wykonana z metalu, druga połowa jest drewniana i okryta trzciną.
Startowaliście już w tym konkursie, prawda? To nie pierwszy wasz raz.
W tamtym roku też wygraliśmy pierwsze miejsce.
No to wy przyjeżdżacie tu jako faworyci.
Tak, <laughs> tak, nie dajemy się.
A mieliście jakieś, no w tym roku chyba nie, ale w zeszłym roku konkurencja była dosyć spora.
Tak było, wygraliśmy różnicą piętnastu centymetrów.
No dzisiaj nie ma, nie ma tu konkurencji dla was.
No zrezygnowałam.
Chyba nawet gdyby złączyli wszystkie inne palmy, to i tak byście wygrali.
No jak my mamy jeszcze przedłużki.
Co, zadowoleni?
<laughs> Jesteśmy bardzo tak.
Zosia ma dziewięć lat i wykonała, no chyba nie sama, taką piękną palmę.
E, no nie, pomagała mi w tym moja kuzynka Agatka Woś z Poznania i babcia mi pomagała y, pozwiązywać to wszystko.
Powiedz, jak długo trwała praca, z czego jest zrobiona i czy trudno było wykonać taką fajną palmę?
No, zrobiliśmy do wczorajszego wieczoru.
W jeden wieczór?
Tak. Tak. E, no, y, robiliśmy to gdzieś z dwie trzy godziny.
A co było potrzebne do zrobienia takiej palmy?
No, była potrzebna bibuła, y, dużo roślin, y, najwięcej z naszego ogródka, cała zielenina z naszego ogrodu jest.
Ale kwiatki trzeba przyznać, że robiła już dwa y, dni wcześniej, bo
Y,
A mama pomagała trochę, no nie wierzę, że nie pomagała.
mama, mama tylko dzisiaj tutaj podtrzymuje i asystuje i dopinguje córkę.
No to ty masz wielki talent, żeby taką fajną palmę robić. To chyba co roku byś brała udział w takim konkursie w takim razie, skoro tak dobrze ci poszło.
no może.
A w szkole robiliście też takie, takie palmy? Próbowałaś?
Nie, pierwszy raz y, robię palmę.
Pierwszy raz tutaj babcia jest specjalistką od e, wiązania, technikę zna i tutaj bardzo pomogła, bo inaczej to Zosia by nie dała rady. Także jest taka wspólnotowa.
Co prawda jeszcze wyników nie znamy, ale liczysz na jakieś no, wysokie miejsca, może na wygraną?
No, <laughs> tak trochę.
No to powodzenia życzymy.
Dziękuję.
Dziękujemy.
Ty przyjechałaś do nas z Jelenina, jak masz na imię?
Marysia.
Ile masz lat?
Teraz będę kończyła jedenaście.
Opowiedz nam o swojej palmie, bo też jest taka no, tro, trochę inna niż wszystkie. Z czego jest zrobiona i kto ci pomaga robić? Czy może nie ty robiłaś?
Palmę pomagała mi robić mama, bo związywała. Sama bym nie dała rady. Ale na pomysł Y, Sama wpadałam.
I mama ci tylko pomagała, czy jeszcze jakieś inne osoby? Bo ta palma to też ładna jest.
Ma. Tylko mama.
Ile czasu ci zajęło zrobienie takiej palmy?
Wczoraj zaczęłam.
I też w jeden wieczór zrobiłaś?
Nie, rano zaczęłam i, po, i tak około czternastej skończyłam.
A powiedz, twoja palma zakończona jest taką dziwną rośliną. Co to takiego jest?
Moja siostra mówi, że to, że to nazywa się czosnek, ale ja nie wiem, czy to jest prawda.
Fajny pomysł, prawda?
Tak.
Marysia, przed chwilą dowiedzieliśmy się, że twoja palma wygrała w konkursie.
Naprawdę?
Naprawdę.
No to jestem bardzo zaskoczona.
Cieszysz się?
Tak.
No widzisz, dobra wiadomość. Jeszcze jury nie ogłosiła, a my już wiemy. Marysia, twoja palma jest najładniejsza. Gratulujemy.
Dziękuję.
W niedzielę mieszkańcy ulic dwudziestego ósmego lutego, Kamiennej i Chodkiewicza wybierali radnego Rady Miasta. O mandat ubiegało się czworo kandydatów. Najwięcej głosów, sto trzydzieści siedem, otrzymał i mandat radnego zdobył Paweł Kwak z Komitetu Razem dla Szczecinka. Marek Bogdanowicz z Komitetu Łączy Nas Miasto otrzymał siedemdziesiąt dziewięć głosów, Małgorzata Kubiat-Horniatko z Porozumienia Samorządowego siedemdziesiąt siedem, a na Szymona Ochockiego z Nowoczesnej głosowało trzydziestu sześciu wyborców. Frekwencja wyniosła dwadzieścia pięć procent.
Szczecineckie, środowisko dziennikarskie.
Szczecineccy leśnicy przygotowują się do sezonu letniego, w którym co roku wybucha najwięcej pożarów w lasach.
Cieszymy się bardzo, że Państwo przybyli na naszą konferencję do Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Szczecinku.
Dziś podczas konferencji prasowej poinformowano, że już w tym roku na terenie R D L P odnotowano dwa pożary.
Dzisiejsza konferencja jest poświęcona bezpieczeństwu przeciwpożarowemu. Chcemy jako dyrekcja
Leśne służby przeciwpożarowe do dyspozycji mają nowoczesny sprzęt, w tym pięćdziesiąt wież obserwacyjnych, z których kilka wyposażonych jest w kamery przekazujących obraz bezpośrednio na stanowiska alarmowe.
Która, która się nam spaliła, była o, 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 o wiele, o, o wiele większa. Dla porównania chciałem Państwu
Ponadto do dyspozycji będą dwa samoloty typu Dromader, mieszczące w swych zbiornikach po dwa tysiące litrów wody. Leśnicy twierdzą, że główną przyczyną pożarów w lasach zazwyczaj są ludzie, którzy beztrosko porzucają tlące się niedopałki papierosów lub palą ogień w miejscach do tego niewyznaczonych. W tym roku na ochronę lasów w R D L P zabezpieczono kwotę około sześciu milionów złotych. Dziś z okazji Międzynarodowego Dnia Lasów leśnicy apelują o zachowanie szczególnej ostrożności w lasach. Więcej na naszej stronie internetowej. W piątek w sali Kina Wolność odbył się charytatywny koncert na rzecz stadniny w Karolewku. Przypomnijmy, kilka tygodni temu w pożarze stajni ośrodka jeździeckiego ucierpiały nie tylko budynki, sprzęt jeździecki oraz zapasy pożywienia dla zwierząt, ale przede wszystkim zwierzęta. W płomieniach zginęło siedem koni i kilkadziesiąt owiec. Te, które ocalały, wciąż walczą o powrót do zdrowia.
Inicjatorem szczecineckiej akcji charytatywnej był Bogdan Trojanek wraz z zespołem Terneroma, którzy zaprosili do udziału w tej szlachetnej inicjatywie szczecineckich muzyków. W obliczu tragedii właściciele stadniny nie pozostali sami. Dary spływają do Karolewka z najdalszych zakątków kraju. Również mieszkańcy Szczecinka dołożyli swoją cegiełkę do odbudowy stadniny. Wcześniej dowożono karmę dla zwierząt i inne niezbędne przedmioty. W piątek przy wejściu do kina prowadzona była zbiórka do puszek. Harcerze zbierali również na ulicach miasta. I chyba na tej akcji się nie skończy. Dobro i zło, światło i cień, co powoduje nami, gdy przekraczamy granice między nimi i dokonujemy wyboru. A jak się ma do tego tytułowa grawitacja, powszechne ciążenie, jak wpływa na nasze decyzje? Tego wszystkiego można się było dowiedzieć podczas imprezy, którą przygotował zespół tańca współczesnego Rebelia. Gościem specjalnym był słynny Polski Teatr Tańca z Poznania, który wystawił dwa imponujące spektakle Efekt Halo oraz Sumo. Efekt Halo to multimedialny spektakl taneczny Daniela Stryjeckiego, podejmujący w atrakcyjnej formie problem automatycznego przypisywania cech na bazie powierzchownego wrażenia. Natomiast Sumo w reżyserii Agnieszki Fertały to spektakl, w którym klasyczny ring zostaje zastąpiony przez scenę. Tancerze niczym zawodnicy sumo zmagają się z przeciwnościami losu, próbując zachować sportowe zasady, choć co chwilę dopada ich nieodparta ochota, by zrobić coś daleko wykraczającego poza reguły fair play. Natomiast na występ Rebelii zapraszamy w naszym programie.
Dziś pierwszy dzień kalendarzowej wiosny. Szczecineckie przedszkolaki skorzystały z zaproszenia organizatorów Art Pikniku i Fundacji Inicjatyw Społecznych, by wspólnie pożegnać zimę i powitać wiosnę. Tegoroczny Art Piknik ma w swoim scenariuszu wiele działań na rzecz najmłodszych.
Się topimy marzannę. Skąd pomysł na mm, takie właśnie święto w tym miejscu?
No, pomysł jakby wynika z kalendarza. dwudziestego pierwszego marzec determinuje dzisiejszy dzień, także jest to impreza e, skierowana do dzieci e, przy współpracy Art Pikniku. Od nich wyszedł pomysł. E, no i zachęcili mnie do wspólnej pracy jako Fundacja Inicjatywa Społeczna i w związku z powyższym mamy dzisiejszą imprezę Topienie Marzanny.
To będzie taka cykliczna impreza. Chcesz robić to co roku? To jest pierwsza, pierwsza właściwie w tym roku.
Tak, chcielibyśmy, żeby to była cykliczna impreza, chcielibyśmy, żeby Art Picnic w naszym mieście żył jak gdyby przez cały rok. Teraz Skierowaliśmy to wydarzenie do najmłodszych. Zaprosiliśmy wszystkie przedszkola. Jak widać, właściwie niemalże wszystkie, wszystkie, wszystkie się pojawiły. Będzie około trzystu, spodziewamy się około trzystu dzieci. W przyszłym roku chcielibyśmy już zrobić imprezę taką ogólną dla, dla, dla starszych dzieci również, albo może wręcz taką ogólnomiejską po prostu dla, dla mieszkańców, dla wszystkich szkół.
To będzie topienie marzanny. Podobno trzeba mieć zezwolenie, aby taką marzannę utopić, to, to prawda?
No tak, ze względu na ekologię, nie, nasze marzanny będą wyławiane z wody, nie będzie żadnych zanieczyszczeń, dlatego chcieliśmy ogólnie podziękować dla harcerstwa, dla medyków, dla Straży Miejskiej za pomoc w zorganizowaniu tego dopięcia wszystkiego na ostatni guzik i miejmy nadzieję, że wszystko będzie pięknie.
To może wymienimy jeszcze, kto nas, kto nas wsparł.
No właśnie, no, sami czy, czy ktoś jeszcze musiał pomóc wam, aby to się udało?
To akurat tak jest, że jak jest fajna impreza, to wszyscy chętnie się włączają, a jeżeli jest ona skierowana do dzieci, to już jest zupełne otwarcie wszelkich drzwi, więc e, tu z nami teraz są e, harcerze z trzynastego Czarnego Szczepu imienia Zawiszy Czarnego, Tadmet, e, Straż Miejska, no i zespół Swojacy, a cała lista partnerów to będzie się przewijała na naszych stronach e, i będziemy im później dziękować.
W piątkowe popołudnie Stowarzyszenie Moje Serce zorganizowało w Zamku Książąt Pomorskich kolejne spotkanie.
Wiosna to taki piękny okres, ale również dla niektórych niedobry. Źle się wtedy czujemy. To jest taki okres przesilenia wiosennego. Jak w związku z tym radzić sobie z tym problemem?
Dokładnie, pomimo to, że wiosna wszystkich napawa optymizmem, często zdarza się tak, że ludzie bardzo źle znoszą przesilenie. Tematyka dzisiejszego wykładu będzie, myślę, bardzo prosta i przyjemna. Wykład zatytułowany jest Zdrowa wiosna, czyli profilaktyka zaburzeń nastrojów. Myślę, że na tym wykładzie przedstawię po pierwsze, czym objawiają się zaburzenia nastroju, kiedy tak naprawdę trzeba zacząć się martwić, ale większą część wykładu na pewno poświęcę na to, jak sobie radzić na przykład ze złym stanem emocjonalnym, jak aktywizować się do działania, kiedy, kiedy przychodzi wiosna.
No to jakie są objawy? Kiedy powinniśmy tego przesilenia, tego złego samopoczucia, kiedy powinniśmy no, szukać pomocy?
Czyli odpowiedź może być bardzo skomplikowana, ale ja odpowiem prosto. Powinniśmy szukać pomocy albo zastanowić się, czy nie dzieje się coś złego w momencie, kiedy na przykład zły nastrój albo osłabienie podstawowych aktywności Powoduje to, że nie jesteśmy w stanie prawidłowo funkcjonować. To jest taki główny wyznacznik, kiedy powinniśmy się martwić o własne zdrowie psychiczne.
No i co trzeba zrobić? Taka krótka rada, aby, aby poczuć się lepiej.
Aha, krótka rada, żeby poczuć się lepiej. Przede wszystkim zadbać o siebie. Można poradzić się porady specjalisty, można również zwiększyć aktywność fizyczną, można też na przykład zadbać o to, żeby zmniejszyć ilość obowiązków, o czym większość osób nie pamięta, że to też pozytywnie wpływa na stan zdrowia psychicznego.
Odżywianie również tutaj odgrywa rolę?
Tak, tak, zgadza się. Odżywianie, aktywność fizyczna, zmiana nawyków, szczególnie, szczególnie używek, tak, ograniczenie ich ilości, na pewno spowoduje to, że będziemy mieli więcej energii do tego, żeby tą wiosnę przeżyć aktywnie, energicznie i bez żadnych stanów depresyjnych czy rozdrażnienia.
A w skrajnych przypadkach udajemy się do specjalisty, tak?
Tak, w skrajnych przypadkach możemy uznać się do specjalisty, albo nawet nie w skrajnych, kiedy na przykład poczujemy, że sami nie jesteśmy w stanie poradzić sobie z problemem. Ja mam też przyjemność poinformować, że w Szczecinku od pierwszego marca funkcjonuje bezpłatny punkt pomocy i wsparcia psychicznego. To jest projekt realizowany i finansowany przez powiat szczecinecki z projektu udzielania wsparcia osobom zagrożonym albo dotkniętym zaburzeniami psychicznymi i ich rodzin. Także w Centrum Zdrowia Psychicznego i tutaj Fundacji Promocji Zdrowia Psychicznego i Psychoterapii Drzwi Otwarte taki projekt jest realizowany. Można bezpłatnie właściwie cztery dni w tygodniu uzyskać pomoc psychologiczną, łącznie z terapią par, z psychoterapią czy grupą wsparcia. Zapraszamy serdecznie.
Weronika Żydałowicz z gimnazjum numer dwa zwyciężyła w trzecim konkursie historycznym wiedzy o żołnierzach wyklętych. Organizatorem konkursu był Komitet Pamięci Rotmistrza Witolda Pileckiego oraz Klub Gazety Polskiej imienia Rotmistrza Witolda Pileckiego w Kobyłce. Gratulujemy. Szczecineckie Bractwo Kurkowe uczy młodzież historii. W sobotę bractwo zorganizowało turniej strzelecki upamiętniający siedemdziesiątą pierwszą rocznicę przełamania wału pomorskiego. Rywalizacja odbywała się w wielu kategoriach wiekowych. Dla wszystkich przygotowano nagrody i dyplomy.
To jest tak zwany szczecinecki turniej strzelecki, organizowany przez Szczecineckie Bractwo Kurkowe przy współudziale starostwa i prywatnego liceum.
Jest to impreza cykliczna, po raz który?
Cykliczna, tak, to w tej chwili już chyba dziewiąty raz, o ile dobrze potrafię liczyć. No i tak się co roku rozrasta.
Frekwencja widzę, no dopisała.
No jesteśmy bardzo zadowoleni z tego tytułu, bo tak właściwie e, To dla nich tworzymy, prawda? My tylko jest tak, gdyby próbujemy to ubrać w jakieś tam ramy organizacyjne, natomiast to dla młodzieży robimy i cieszymy się, bo nawet dzieci malutkie, całe rodziny przychodzą. Fajnie tak.
No właśnie, w jakich kategoriach strzelają? Czy to jest młodzież szkół, widzę, ponadgimnazjalnych raczej?
E, więc tak, przede wszystkim to tak jest konkurs drużynowy dziewcząt, chłopców, seniorów, potem indywidualne dziewcząt, chłopców, seniorów w kategorii kobiet i mężczyzn. Także tu jest, ilość nagród jest bardzo duża, ale też to o to chodzi, żeby jednak dużo osób wyszło tutaj z nagrodami.
Dorośli też strzelają?
No tak, oczywiście. Nawet widzę, że całe rodziny, syn, niczym snajper, kurczę, z podpórkami, no pięknie się to rozrosło.
Czy można powiedzieć, że startują tutaj zawodowcy, znaczy ci, którzy regularnie strzelają na, na zawodach różnego typu?
U, u nas to mówimy na nich snajperzy. Są tacy, są, są. No zresztą widać po wynikach, tam już dziewięćdziesiąt jeden punktów, trzy dyszki.
Tak. Cieszy pana to, że no, naród strzela, że zaczyna strzelać. Ostatnio dużo mówi się o tym, żeby właśnie powstawały strzelnice w każdej miejscowości, żeby był no, nieograniczony dostęp do, do broni. Jak pan o tym, co o tym co sądzi?
No to więc ja tak wspomnę historycznie, że w roku tam dziewięćdziesiątym chyba szóstym mieliśmy pożar na strzelnicy. Już ona miała upaść. I tylko determinacji braci kurkowych ona po prostu jest. I tak co roku tam jedną przesłonę dobudowujemy i rozbudowujemy to i jak gdyby no to jest i funkcjonuje i teraz zaczyna się rozrastać. Także bardzo mnie to cieszy, szczerze powiem, bo mówię, no groźnie jest wszędzie. Właściwie możemy oglądać się dookoła w cztery strony świata i zagrożenie może przyjść z każdej strony.
A tym bardziej, że takie strzelanie kontrolowane pod opieką, z jakimiś celami, no, no jest pożyteczne, prawda?
Bardzo, przede wszystkim bezpieczeństwo. Ja sam pamiętam, jak przyszedłem do bractwa, jaki ja byłem nieobyty z bronią. Ja potrafiłem machać tą flintą za przeproszeniem w każdą stronę. No, dzisiaj to już nie do pomyślenia, nie?
I jeszcze jedno słowo na temat kondycji Bractwa Kurkowego Szczecineckiego. Rozrasta się, jak wam się wiedzie?
No ma się chyba coraz lepiej, idzie ku lepszemu, że tak powiem. Także naprawdę mamy w tej chwili już trzydziestu jeden członków, także idzie w dobrym kierunku.
I jeszcze idzie wiosna, jakie plany na, na wiosnę?
A no więc właśnie, więc teraz szesnastego kwietnia mamy strzelanie tak zwane królewskie, czyli ktoś, kto ustrzeli kura, będzie królem kurkowym na dany rok. Czyli jeden
Ważne zawody dla Bractwa Kurkowego.
bardzo ważne. Potem następna taka bardzo ważna impreza jest we wrześniu, gdzie jest zjazd takich bractw kurkowych z okręgu. Też piękna taka, z pompą zorganizowana.
Ale o tym będziemy jeszcze informować.
No właśnie, zapraszam przede wszystkim i tutaj wrzuciłbym się z apelem do, do, do mieszkańców, żeby przychodzili, weszli na stronę Szczecineckiego Bractwa Kurkowego i tam jest napisany terminarz imprez i sobie po prostu od, odnaleźć kiedy i przyjść, nikogo nie odeślemy z kwitkiem.
Zespołowo wśród chłopców zwyciężyła reprezentacja zespołu szkół z Białego Boru, a wśród dziewcząt zespół szkół numer jeden ze Szczecinka. Indywidualnie triumfował Wojciech Kuźniarski z zespołu szkół technicznych, a wśród dziewcząt Aleksandra Kluska z gimnazjum numer jeden. Indywidualnie wśród mężczyzn zwyciężył Robert Kochanowski, a spośród pań najlepiej strzelała Krystyna Wenelska. Natomiast wśród najmłodszych najlepiej strzelał Kacper Matemisz.
Renata Rak, radna Rady Miasta Szczecinka, zaprasza mieszkańców ulicy Połczyńskiej, osiedli Generalskiego i Trzesieka na spotkanie. Tematem spotkania będzie zaprezentowanie mieszkańcom planu inwestycyjnego dla osiedla Zachód w roku dwa tysiące szesnastym, omówienie spraw bieżących, nurtujących mieszkańców oraz informacje dotyczące wniosków w programie Rodzina pięćset plus. W czasie spotkania będzie można otrzymać wniosek, który trzeba wypełnić i złożyć, by dostać wsparcie na dzieci. Spotkanie odbędzie się w środę dwudziestego trzeciego marca w Szkole Podstawowej numer siedem przy ulicy Krakowskiej. Początek spotkania o godzinie siedemnastej. W sobotę wędkarze obchodzili Dzień Wędkarza. Wędkarze ze szczecineckiego koła P Z W Jesiotr zamiast balować postanowili popracować. W niedzielę spotkali się nad jeziorem Radacz nieopodal Szczecinka i sprzątali to, co pozostało po zimie. Zacznijmy może od frekwencji, bo kiedy się wędkuje, kiedy się grilluje, są chętni, ale kiedy trzeba posprzątać, no to już nie ma za bardzo rąk do pracy.
No niestety jest, jak to się mówi, tu w tym momencie nas nikt nie zawiódł. Zazwyczaj jest właśnie nie, niezbyt dużo, chociaż w tym roku wybitnie. Ja wiem, że dzisiaj jest y, Niedziela Palmowa, no ale kurczę, spotkać się w celu, w celu takim, jaki, jaki dzisiaj, czyli posprzątania jeziora. Ja wiem, że za kogoś sprzątamy, zawsze każdy od siebie odsuwa, że to nie ja, to nie ja. No ale nie jest zbyt dużo śmieci od wędkarzy, a wędkarze sprzątają. Bardzo dużo jest pozostałości gdzieś po, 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 po bytności ludzi nad wodą, na, na łonie przyrody, gdzie pozostałości po grillach, opakowania po, po napojach, po, po, po torby, torebki i szkło, i plastik.
No właśnie, to jest druga smutna rzecz, że ludzie no, nie potrafią się nauczyć tej czystości. No, żądają czystych miejsc, chcą się odpoczywać w fajnych, czystych miejscach, ale pozostawiają po sobie no po prostu syf, tak można powiedzieć.
Dokładnie, dokładnie to jest, to jest no tragedia. Jest to, co zastaliśmy tutaj, to było no niesamowite. Już w tej chwili około dwudziestu worków wywieźliśmy. Nie kończymy jeszcze akcji, jeszcze dalej będziemy sprzątać. Chwilę taką przerwę robimy na jakiś tam posiłek.
No cóż, cóż mogę powiedzieć? Ktoś zabiera, kupuje artykuły, nosi torbę, dźwiga przeogromną, a pustych opakowań jest mu ciężko później po tym grillowaniu, po tej zabawie nad wodą sprzątnąć. No wstyd, wstyd, naprawdę wstyd.
Robicie tą akcję już nie po raz pierwszy, ale czy no, nie zniechęcicie się, no bo frekwencja jest coraz niższa, śmieci jest coraz więcej. Czy, czy będziecie dalej to kontynuować, czy, czy jednak dacie sobie spokój?
Na pewno będziemy kontynuować, a chcemy osiągnąć poprzez naszą chociażby dzisiejszą i zastanie takiej ilości śmieci, no wiadomo, nie, nie, nie. W regulaminie, powiem tak, w regulaminie amatorskiego połowu ryb jest zapis odnośnie przymusu wędka-, przez wędkarza posprzątania stanowiska przed przystąpieniem do wędkowania. Ja wiem, że zastanie przeogromnej kupy śmieci no nie możemy przypisać tej osobie, ale teraz jak wysprzątamy, posprzątamy, zastanie jakichkolwiek odpadów, no będzie, będzie sankcjonowało, będą, będziemy wyciągać w końcu konsekwencje. Straszyliśmy, straszyliśmy, a skończy się na, na już jakieś, no bądźmy ludźmi, my, my sprzątamy, my biegamy, swój czas poświęcamy tak samo. Czy tak ciężko było się zebrać dzisiaj?
Trwa dobra passa szczecineckiego tenisisty Antoniego Biedziuka. Po zajęciu w ubiegłym tygodniu siódmego miejsca w Grand Prix Polski w Nowej Rudzie, tym razem wystartował w gronie kilkudziesięciu zawodników w międzynarodowym turnieju Wiosna z Butterfly w Pelplinie. Biedziuk powtórzył swój sukces sprzed roku i w przekonujący sposób bez straty seta zajął w kategorii plus pięćdziesiąt sześć pierwsze miejsce. Na kolejnych miejscach na podium uplasowali się zawodniki z Kwidzynia i Torunia.
W szkole podstawowej numer jeden w Szczecinku dwudziestego drugiego marca odbędzie się dzień otwarty dla rodziców i dzieci, które mogą od pierwszego września uczestniczyć, uczęszczać do klasy pierwszej. Szkoła zaprasza w godzinach od czternastej do szesnastej na zajęcia muzyczne, językowe oraz gry i zabawy dla dzieci sześcioletnich i siedmioletnich. Rodzice i dzieci mogą uczestniczyć w zajęciach obecnych klas pierwszych, a także zapoznać się z ofertą szkoły. Jutro w Turowie zostanie rozegrany finałowy turniej regionu Koszalin w mini koszykówce dziewcząt. W zawodach weźmie udział sześć drużyn z Turowa, Sianowa, Niemicy, Koszalina, Białogardu i Świdwina. Początek zmagań o godzinie dziesiątej. I to już wszystko w aktualnościach. Za chwilę reklamy, a po reklamach tygodniowy raport ze Szczecineckiej Straży Miejskiej.